Dzisiaj opowiem o dwóch rodzajach usług, jakie proponuję moim klientom. Kiedy chcą zmiany zawodowej, kiedy chcą, aby ktoś im pomógł w zaplanowaniu tego tak, jak należy, oferuję dwie możliwości. Pierwsza to jest oczywiście praca 1 na 1, kiedy idziemy bardzo szybko, w tempie, kiedy przeprowadzam klienta przez całą drogę od nie wiem, co chcę robić, albo mam bardzo dużo pomysłów i jest ich za dużo, po moment, w którym mówią: dobrze, wiem, mam wszystko rozplanowane w czasie, wiem dokładnie, co robić. I to może być taka współpraca 1 na 1, wtedy te sesje są dłuższe, tylko skupiam się na jednej osobie, wszystkie podręczniki, wszystkie informacje wysyłane są kurierem, jeżeli nie spotykamy się face to face, bo taka możliwość oczywiście też istnieje. Druga forma to jest program grupowy, niewielkie grupy, kilka, kilkanaście osób, gdzie oprócz mojej pomocy jest jeszcze wsparcie grupy, wsparcie osób w podobnym wieku, między 35 a 45 lat, które mają bogate doświadczenie zawodowe i które pomagają sobie nawzajem. Proces jest dokładnie taki sam, bo przechodzimy od momentu nie wiem, co chcę robić, albo mam bardzo dużo różnych pomysłów, do wiem, co będę robił, w jaki sposób to osiągnę, jakie są po kolei kroki, które będę wykonywać. Natomiast dochodzi tutaj wsparcie właśnie innych osób, które pomagają w przemyśleniu na nowo całej kariery zawodowej. Więc do wyboru są te dwa modele. Od ciebie tak naprawdę zależy, w czym będziesz czuł się czy czuła się komfortowo. Jeśli miałabyś czy miałbyś pytania, jak te programy wyglądają, jak ta pomoc może wyglądać, umów się koniecznie na bezpłatne spotkanie, opowiem Ci, jak mogę Ci pomóc, w czym mogę Ci pomóc. To nic nie kosztuje, a poznamy się i na pewno Ci pomogę. Zapraszam do kontaktu.